Nikt się tego nie spodziewał, ani Toyota, ani B M W, ani nawet zarząd Tesli. Ale pięć minut temu równowaga sił w świecie motoryzacji zmieniła się na stałe. Za zamkniętymi drzwiami, podczas tego, co miało być rutynowym briefingiem dla inwestorów, po cichu zaprezentowano prototyp pojazdu. Nie było portu ładowania, akumulatora, ani silnika spalinowego. Jedynym źródłem paliwa była woda. Początkowo ta zapowiedź wydawała się nieprawdopodobna. Rozgorzały spekulacje. Sceptycy uznali, że to dowód słuszności koncepcji, inżynieryjny chwyt. Ale potem maszyna została uruchomiona. Poruszał się o własnych siłach. Nie było słychać spalin, nie było dźwięku, tylko płynne przyspieszenie od zera do stu kilometrów w niecałe cztery sekundy. I nie zużył ani kropli benzyny, ani prądu. Tesla dokonała czegoś nie do pomyślenia. Elon Musk zwrócił się do publiczności z krótkim kadłaniem, ale zaskakującym potwierdzeniem. Oto AquaDrive. Opracowywany w całkowitej tajemnicy od dwa tysiące osiemnastego roku, nie magazynuje energii, lecz ją generuje. W ciągu kilku minut rynki globalne zaczęły reagować. Wyceny Tesli gwałtownie wzrosły. Handel został tymczasowo wstrzymany. Analitycy energetyczni próbowali zinterpretować przyszłość, w której pojazdy elektryczne ładowane z sieci mogą być już przestarzałe. Ponieważ AquaDrive to nie bateria, to system generowania wodoru w czasie rzeczywistym, zasilany wyłącznie wodą. Zanim więc giganci naftowi to zakopią, zanim lobbyści zadadzą pierwszy cios, polub, zasubskrybuj, udostępnij. W jego sercu znajduje się grafenowo-ceramiczny ultradźwiękowy generator wibracji, wibrujący z częstotliwością ponad dwadzieścia dwa zero cykli na sekundę. Urządzenie to rozbija cząsteczki wody w szczelnej komorze, wydobywając wodór w razie potrzeby i dostarczając go bezpośrednio do mikroturbiny spalającej. Nie ma miejsca do magazynowania, kompresji ani zewnętrznej infrastruktury. Pojazd ma skromny, czterdziestolitrowy zbiornik wypełniony wodą destylowaną. System nie wymaga specjalnej procedury tankowania, wystarczy czysta woda z dowolnego, bezpiecznego źródła. Deszczówka, filtrowana woda morska, a nawet woda z kranu w nagłych wypadkach. Efekt? Ponad osiemset dwadzieścia kilometrów zasięgu na jednym tankowaniu. Czas tankowania mniej niż dziewięćdziesiąt sekund. Prędkość maksymalna sto osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę, ograniczona jedynie przez oprogramowanie. Spaliny? Tylko para wodna. Sprawność? Ponad dziewięćdziesiąt procent dzięki pętli recyrkulacji tlenu, która zwiększa moc spalania ponad wszystko, co można osiągnąć w technologii akumulatorów czy ogniw paliwowych. A co chyba najbardziej przełomowe, koszty operacyjne wynoszą zaledwie zero przecinek siedem centa za milę.
AquaDrive to nie marginalna poprawa, to całkowita rewolucja. Nie wymaga superładowarek ani sieci energetycznej. Nie wymaga litu, kobaltu ani metali ziem rzadkich, a jednym pociągnięciem podważa przemysłowe podstawy globalnego ruchu pojazdów elektrycznych. Konsekwencje były natychmiastowe. Dyrektorzy konkurencyjnych producentów samochodów odwołali spotkania prasowe. Lobbyści wodorowi zorganizowali nadzwyczajne briefingi P R. Inwestycje w wydobycie litu odnotowały natychmiastowe spowolnienie. Liczba zgłoszeń patentowych związanych z Teslą rosła z godziny na godzinę, ponieważ AquaDrive nie tylko zmienia technologię, ale także sektor energetyczny. Geopolitycznie, ekonomicznie i środowiskowo. Całe łańcuchy dostaw stoją teraz pod znakiem zapytania. Infrastruktura ładowania może wkrótce stracić na znaczeniu, a trwający dekady wyścig o dominację na rynku baterii właśnie stracił swój punkt kulminacyjny. Końcowe słowa Muska nie były przechwałkami. Były mrożące krew w żyłach w swojej prostocie. To nie koniec elektryczności, ale może być początkiem czegoś lepszego. AquaDrive nie każe światu wybierać między gazem a energią elektryczną. On całkowicie zastępuje to pytanie. Pojazd napędzany wodą, napędzany wibracjami, generujący własną energię w ruchu. Nie marzenie, nie prototyp, ale w pełni funkcjonalny system, który, który już istnieje i teraz grozi wywróceniem do góry nogami każdego projektu w branży transportowej. Ten moment może zostać zapamiętany jako dzień, w którym przyszłość została napisana na nowo. I tym razem nie chodziło o baterie, chodziło o wodę. Problem? Nikt nie powiedział królom baterii, że ich tron zniknął. Myśleli, że wyprzedzają epokę. Baterie ze stałym elektrolitem. Stacje ładowania zoptymalizowane pod kątem sztucznej inteligencji. Łańcuchy dostaw litu zablokowane przez dekady. Tesla budowała przyszłość na akumulatorze. Ale za zamkniętymi drzwiami ta przyszłość zaczęła się rozpadać. Nie w laboratoriach testowych, ale w salach konferencyjnych, gdzie marże malały, a prognozy traciły sens. Każdy przełom w chemii baterii napotykał na te same ograniczenia. Koszty, skala i zmienność geopolityczna. Prawdziwy punkt zwrotny nastąpił w startupie, którego prawie nikt nie pamiętał. Ukryty głęboko w Tel Awiwie, przejęty bez rozgłosu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Brak komunikatu prasowego, brak tweeta od Muska, tylko pozycja ukryta w wykazie aktywów firmy słupka. Hydronova Systems Limited. Ich pierwotną misją nie był transport. Była to morska, zminiaturyzowana technologia rozszczepiania wody, zaprojektowana dla dronów podwodnych dalekiego zasięgu. Ale sercem ich systemu było coś skalowalnego. Ultradźwiękowy separator zdolny do wytwarzania wodoru na żądanie.
Najlepsi inżynierowie Tesli zostali wysłani po cichu i anonimowo. W ciągu kilku miesięcy dane stały się jasne. Szybsze uwalnianie energii, mniejsza utrata ciepła, zero litu. Ale największe odkrycie nie dotyczyło technologii. To było strategiczne. System napędowy zasilany wodą oznaczał wolność. Wolność od monopolii metali ziem rzadkich. Wolność od konfliktów o kobalt. Wolność od łańcucha dostaw baterii, który jest obciążony pod własnym ciężarem. Wewnętrzne notatki były dosadne. Lit to główny problem rewolucji w dziedzinie pojazdów elektrycznych. AquaDrive nie był po prostu nowym silnikiem. Był planem awaryjnym. A moment był kluczowy. Niepublikowane dane modelowe przewidywały globalny spadek sprzedaży pojazdów elektrycznych o osiemnaście procent do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Nie z powodu braku innowacji, ale dlatego, że infrastruktura nie nadążała. Słabe sieci generują przestoje. Zmienność cen litu pod wpływem globalnej presji. Pęknięcia były widoczne, więc podjęto decyzję. Bez fanfar, bez przecieków, ten tylko prototyp. I demonstracja na żywo, żeby zmienić narrację. Ale to, co nastąpiło później, nie było świętowaniem. To była eskalacja. Za kulisami szybko pojawił się opór. Próby odrzucenia patentu nadeszły w ciągu trzydziestu sześciu godzin. Złożony przez koalicję tradycyjnych firm energetycznych, niemieckich przedsiębiorstw użyteczności publicznej, koreańskich gigantów branży akumulatorowej, a nawet francuską firmę fasadową powiązaną z ropą. Wszystkie wyrażają te same obawy. Destabilizacja globalnego bezpieczeństwa energetycznego. Wkrótce potem wyciekły e-maile. Lobbyści omawiali strategię opóźniania, dyskredytowania lub unieszkodliwiania tej technologii. Jedno zdanie rzuciło mi się w oczy. To nie jest silnik, to broń. Potem rozległy się szepty z wnętrza Gigafactory Tesli. Starszy inżynier napędowy, kluczowy dla testów AquaDrive, stracił przytomność. Objawy sugerowały zatrucie. Nic nie zostało potwierdzone. Ale wyniki, które finalizował, zniknęły. Tymczasem rywale się pojawili. Chińscy producenci samochodów rozpoczęli inżynierię wsteczną podobnej technologii. Wykopano prace naukowe i ponownie przeanalizowano stare patenty. Zespoły cybernetyczne Tesli wykryły próby włamań w instytucjach wspieranych przez państwo. Datę premiery przyspieszono o jedenaście miesięcy. Nie dla chwały, lecz dla obrony. To, co świat zobaczył, nie było dopracowanym produktem. To był strzał ostrzegawczy. Wczesny prototyp, niedopracowany, wdrożony w życie, by uniknąć sabotażu. A konsekwencje nadeszły szybko. Wartość Rivian spadła o dziewięć miliardów dolarów w ciągu jednej sesji. Lucid zamroził dwie linie produkcyjne. Krach N I O był tak gwałtowny, że Pekin wydał uspokajające oświadczenie na rynku. Ale to nie była tylko panika inwestorów, to był kryzys narracyjny. Ford nagle wstrzymał wprowadzanie pojazdów elektrycznych na rynek. G M poszedł w jego ślady, zapowiadając Zapowiadając ponowną ocenę prognoz globalnego popytu. Podtekst był jasny. Zaufanie zgasło. Nawet Panasonic, wieloletni partner Tesli w dziedzinie akumulatorów, złamał szeregi. Ciche, ale wymowne oświadczenie. Wszystkie przyszłe inicjatywy w zakresie magazynowania energii pozostaną niezależne od chemii. Tłumaczenie. Nie stawiają już na lit. Toyota, długo wyśmiewana za wahanie się z pojazdami elektrycznymi, odpowiedziała jako następna. Rzecznik twierdził, że równoległe testy wodnych układów napędowych trwają od dwa tysiące dwudziestego roku. To nie było przyznanie się do porażki. To było wypowiedzenie wojny. A na poziomie infrastruktury zmiana była natychmiastowa. Rozbudowa ładowarek do pojazdów elektrycznych w całej Europie została wstrzymana. Projekty w Hiszpanii, Polsce i Szwecji zostały odłożone na półkę, bo gdy technologia staje się przestarzała, inwestycje wstrzymują się. To nie była premiera produktu, to był upadek zaufania. Branża, rządy, inwestorzy, wszyscy od razu zrozumieli tę samą prawdę. Rewolucja w dziedzinie pojazdów elektrycznych nigdy nie była tak stabilna, jak się wydawało. A teraz pojawiło się coś, co nie potrzebowało baterii, sieci ani zezwoleń. Przyszłość się zmieniła i nikt nie był gotowy. Początkowo wydawało się to science fiction, dopóki rzeczywistość nie pękła. Ale prawdziwy wstrząs nie ogarnął tylko sal konferencyjnych i parkietów giełdowych. Dotarł wprost do rąk przeciętnych konsumentów. W ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od premiery Aqua Drive salony samochodowe w Kalifornii, Niemczech i Korei Południowej odnotowały spadek ruchu pieszego o prawie czterdzieści procent. Producenci samochodów i tacy jak Hyundai, Renault i B Y D rzucili się do cięcia cen, oferując nieoczekiwane rabaty sięgające nawet cztery tysiące pięćset dolarów, aby pozbyć się starzejących się zapasów pojazdów elektrycznych. Internetowe platformy odsprzedaży odnotowały gwałtowny wzrost. Liczba ofert wzrosła o dziewiętnaście procent, ponieważ zaniepokojeni właściciele rzucili się do pozbywania się pojazdów zasilanych akumulatorem, obawiając się, że z dnia na dzień staną się przestarzałe. Media społecznościowe eksplodowały. Fora zalała fala pytań. Czy powinienem anulować dostawę modelu Y X? Czy warto czekać na samochody napędzane wodą? Nawet najbardziej oddani klienci Tesli wahali się, niepewni, czy ich inwestycje nie są już przestarzałe. Dla wielu osób kuszący system napędowy, obiecujący niemal zerowe koszty paliwa, brak obaw o zasięg i szybkie tankowanie, przekreślił lata lojalności i planowania. Firmy ubezpieczeniowe na bieżąco dostosowywały modele ryzyka, obniżając składki dla pojazdów z napędem AquaDrive, a jednocześnie podnosząc koszty starszych pojazdów elektrycznych. Operatorzy flot wstrzymali zamówienia, dokonując ponownej oceny swoich strategii zaopatrzenia. Po raz pierwszy od początku rewolucji E pięć pytanie nie brzmiało, kiedy A mnie nie brzmiało, kiedy nadejdzie przyszłość. Pytanie brzmiało, czy już nadeszła i czy ją przegapiłem. Ta cicha panika, zwielokrotniona w milionach, uderzyła w globalną gospodarkę niczym wstrząs tektoniczny. Rynki otworzyły się w chaosie. W ciągu pierwszych czterdziestu siedmiu minut handlu Saudi Aramco straciło dwadzieścia dziewięć miliardów dolarów, notując największy jednodniowy spadek od załamania na rynku ropy naftowej w dwa tysiące dwudziestym roku. Analitycy Bloomberga zamilkli w połowie transmisji, niepewni, czy nazwać to krachem, czy transformacją. Ale w Oslo wydarzyło się coś jeszcze dziwniejszego. Norwegia nagle zawiesiła inicjatywę Narodowych Rezerw Litu, strategię niegdyś porównywaną do boomu naftowego na Morzu Północnym. Ich państwowy fundusz majątkowy przesunął miliardy dolarów na technologię odsalania, powołując się na rosnące wymagania dotyczące napędów. Indie, niegdyś pozostające w tyle w wyścigu zbrojeń w dziedzinie pojazdów elektrycznych, nagle zmieniły zdanie. Parlament przyspieszył wprowadzenie śmiałej ulgi podatkowej na spalanie wodoru, nie tylko po to, by dogonić Teslę, ale by ją całkowicie wyprzedzić. Ustawa została uchwalona w niecałe czterdzieści osiem godzin. Potem nadszedł szczyt energetyczny G siedem. Japonia zrobiła pierwszy krok. Żadnej wzmianki o parytecie baterii, żadnych debat o limitach emisji pojazdów elektrycznych. Zamiast tego przedstawili ramy mobilności wodnej, wzywając organy regulacyjne na całym świecie do przeformułowania klasyfikacji pojazdów i przepisów dotyczących emisji, zanim wynalazek Muska sprawi, że staną się one nieistotne. A potem, po cichu, Rosja opublikowała krótką notatkę prasową. Ministerstwo Obrony jest teraz w pełni zaangażowane w badania nad napędem wodnym dla transportu wojskowego. Bez żadnych szczegółów, żadnej konferencji prasowej. Tylko zimny sygnał. Wyścig zbrojeń oficjalnie się rozpoczął. Podczas gdy światowe mocarstwa desperacko próbowały odbudować swoje gospodarki, sam przemysł pojazdów elektrycznych zaczął się rozpadać. Ponad pięćdziesiąt zero projektów budowy stacji ładowania w Ameryce Północnej zostało nagle zamrożonych, porzuconych lub po cichu odłożonych na półkę. Lokalni urzędnicy powoływali się na strategiczną niejednoznaczność. Prywatny kapitał zniknął bez śladu. Kalifornijscy planiści sieci energetycznych, niegdyś szczycący się dziesięcioletnią strategią energetyczną dla pojazdów elektrycznych, porzucili ten model. Środki awaryjne zostały przekierowane na miejskie systemy wodne i mobilne centra oczyszczania. Bez fanfar. Tylko ukryte pozycje głęboko w portalach budżetowych. Tesla, wyprzedzając go już o pięć kroków, wykonała kolejny krok. Cały dział superładowarki został rozwiązany, odrodzony jako Tesla Hydra Systems. Ich pierwszy komercyjny produkt? Mobilne kapsuły odsalające z wbudowanym systemem tankowania wodoru, które można rozmieścić w dowolnym miejscu na Ziemi. Efekty uboczne były brutalne.
Firmy zajmujące się recyklingiem akumulatorów do pojazdów elektrycznych popadły w upadek. Prognozy na trzeci kwartał spadły o dwadzieścia dwa procent. Kontrakty zostały zamrożone. Magazyny zapełniły się pakietami litu, których nikt już nie potrzebował. Tymczasem giganci stacji benzynowych zaczęli po cichu wycofywać się z biznesu. Shell, Chevron, a nawet B P uruchomiły pilotażowe programy centrów wodnych na trzech kontynentach. Każdy z nich mógł oczyszczać, sprężać i dozować wodór w niecałe sześć minut. Ale co takiego odkrył Musk, że zmienił prawa napędu? Sercem silnika Aqua Drive Tesli jest samonaprawiająca się membrana piezoelektryczna, zdolna do emisji dziesięć miliardów impulsów ultradźwiękowych na cykl. Rozkłada cząsteczki H dwa O w czasie rzeczywistym. Częstotliwość impulsów precyzyjnie dostosowana do progu kawitacji wody umożliwia ekstrakcję wodoru bez elektrolizy i zewnętrznych skoków energii. Komora spalania niemetalowa. Jest wykuty z mikroturbin z azotku boru, odpornych na temperatury powyżej dwa tysiące dwieście stopni Celsjusza. Turbiny te nie tylko wytrzymują spalanie, ale i przyspieszają. Nie ma tłoków ani wału korbowego. Siła kinetyczna jest przechwytywana przez obracającą się cewkę osi magnetycznej, przekształcając ciśnienie plazmy bezpośrednio w moment obrotowy, bez żadnego opóźnienia mechanicznego. Akumulator litowo-jonowy przestarzały, zastąpiony przez superkondensatory, które zapewniają wygładzanie mocy i hamowanie regeneracyjne, ładując i rozładowując bez degradacji z prędkością trzy tysiące razy większą niż konwencjonalne ogniwa. Nawet odpady są wykorzystywane jako broń. Ciepło spalin jest odprowadzane do pętli rekompresji pary, która chłodzi komorę spalania, zwiększając jednocześnie zasięg o osiemnaście procent. Brak tłumika, brak emisji, tylko para i pęd do przodu. To nie była modernizacja układu napędowego, to była zmiana paradygmatu samego w sobie. A gdzieś głęboko w gigafabryce Tesli w Nevadzie nie tworzyli prototypu, lecz to typu, lecz produkowali go masowo. Ale świat nie był gotowy na to, co miało nadejść. Ani ustawodawcy, ani producenci samochodów, ani magnaci naftowi. Ponieważ kolejny ruch Muska sprawił, że sprawił, że wszystkie istniejące przepisy transportowe stały się nieistotne, a wszystko zaczęło się od pojazdu, którego opinia publiczna nigdy nie widziała. Modelu bez przecieków prasowych, bez nazwy kodowej, bez numeru V I N. Tylko sylwetka, ukryta za biometrycznym szkłem w zamkniętej komorze. Nie samochód, nie ciężarówka, coś nowego. A kiedy drzwi w końcu się otworzyły, to nie była science fiction, tylko gotowy pojazd do produkcji. Pojazd nie był jedynie prototypem, lecz rewolucją zamkniętą w udoskonalonej ramie Tesli, konstrukcji tak modułowej, że można ją było zintegrować z niemal każdym podwoziem Tesli na dzisiejszych drogach. Wewnętrzne prognozy wykazały, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku czterdzieści siedem procent wszystkich modeli trzy będzie można zmodernizować do napędu wodnego poprzez prostą wymianę układu napędowego. Bez baterii, bez metali ziem rzadkich, bez zależności. To nie był tylko przełom techniczny, to była klapa bezpieczeństwa z globalnego łańcucha dostaw. AquaDrive całkowicie wyeliminował zależność od pierwiastków ziem rzadkich, łamiąc trwającą dekady kontrolę Chin nad ekosystemem pojazdów elektrycznych. Konsekwencje odbiły się szerokim echem nie tylko w transporcie, umożliwiając niezależność energetyczną, oddolne gospodarki zasilane wyłącznie wodą z kranu i pierwszą na świecie zdecentralizowaną rewolucję motoryzacyjną. W najbardziej odizolowanych zakątkach planety, regionach pozbawionych prądu i paliwa, ten silnik wciąż działał. Wystarczył zwykły wąż, mała pompa i światło słoneczne do oczyszczenia wsadu. Całe dziedzictwo infrastruktury, monopolii i międzynarodowej zależności zostało prześcignięte przez jeden z najprostszych żywiołów na Ziemi. Ale ta burza narastała od dekad. Musk rzucał subtelne ostrzeżenia, na tyle tajemnicze, że można je było zignorować. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podczas rzadko wspominanego wywiadu, zauważył, że baterie są tymczasowe, natura ma lepszą chemię, a większość nie rozumie ciężaru, jaki się za tym kryje. Potem pojawił się dawno zapomniany patent z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który szczegółowo opisywał rozdzielacze cieczy akustycznej, mechanizm, który, jak się okazało, stanowił rdzeń AquaDrive. Tymczasem dziennikarze spekulujący na temat napędu wodnego zostali szybko zdyskredytowani poprzez skoordynowane kampanie. Ich artykuły zniknęły z głównych mediów. W SpaceX zwrot rozpoczął się wcześniej. Ciche przeniesienie czołowych chemików do zamkniętego działu o nazwie Skunk Works Energy Lab wzbudziło zdziwienie w Austin. Nie byli to inżynierowie rakietowi, lecz architekci nowego paradygmatu energetycznego. Już w dwa tysiące osiemnastym roku, podczas niesławnego wycieku informacji o rozbiórce Cybertrucka, fragmenty systemu AquaDrive zostały dostrzeżone pod stalowym pancerzem pojazdu. Technologia ta nie była nowa, była ukryta na widoku. Teraz została oficjalnie ujawniona. Tesla rozpoczęła przedsprzedaż modelu H, wariantu z wodorem i wodą z dostawą zaplanowaną na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W ciągu kilku godzin popyt wzrósł o ponad sześćset procent. To nie był tylko pojazd, który ludzie rezerwowali, to był ruch, deklaracja niepodległości. Przełomowy moment nastąpił podczas prezentacji finalnego produktu. Odbyła się demonstracja, standardowa butelka wody pitnej została wlana bezpośrednio do komory silnika. Kilka sekund później pojazd ożył. Żadnych kabli, ropy naftowej, teatralności, tylko czysta woda zamieniająca się w ruch. Symbol był nie do pomylenia. Wiadomość odbiła się głośniej niż jakikolwiek komunikat prasowy. Przyszłość nie płynie na litu, nie spala ropy, płynie wodą. Za zamkniętymi drzwiami Wall Street wibrowała. Analitycy starali się przewartościować wszystkie aktywa związane z pojazdami elektrycznymi.
Notowania akcji rosły i spadały w czasie rzeczywistym. Fundusze zmieniały kurs, a prognozy warte miliardy dolarów rozpłynęły się w powietrzu. A reszta świata? Nie spekuluje już, kiedy nadejdzie era elektryczności, bo właśnie została przyćmiona przez nową. Napęd wodny nie nadchodzi. On już tu jest. A co to oznacza dla rządów, dla korporacji, dla samej cywilizacji, pozostaje nieznane. Silnik pracuje, ale podróż dopiero się zaczyna. Zobaczyłeś przyszłość. Nie tylko się jej przyglądaj, ale ciesz się chwilą. Polub, udostępnij i zasubskrybuj, aby być na bieżąco. Zostaw komentarz. Myślisz, że to wszystko zmieni? A może zakopią to, zanim się na dobre zacznie? Bo to, co się wydarzy, nie dotyczy tylko samochodów, ale tego, to kto kontroluje samą władzę.